Ola stworzyła nowy środek transportu. Masz okazję przetestować, masz ochotę? Z przyjemnością. Dzięki boku jest kapok, więc się nie utopiłem.

Konstrukcja dość poważna, myślę. Żaglówka torowa? Myślę, że bardzo, bardzo. Fajny środek transportu pod warunkiem, że jest wiatr bardzo ekologiczny na pewno tak na Kraków bardzo praktyczny zawsze lubię sobie dopływać pod tych naszych krakowskich oceanach do pracy